Kupujemy choinkę żywą, to najczęściej są to sosny, jodły, świerki, rzadziej tuje i cyprysy. I wtedy takie drzewko kupowane ze szkółki musi przejść aklimatyzację. Wybieramy okazy zdrowe, bez zmienionego koloru liści, bez pasożytów. Kiedy są pokryte sztucznym śniegiem, to zmywamy ten śnieg, ponieważ on zakleja aparaty szparkowe i nie pozwala na oddychanie, fotosyntezę, ca- na całą wymianę gazową. Drzewko aklimatyzujemy kilka dni w temperaturze około pięciu stopni, następne kilka do dziesięciu stopni. Potem przenosimy do pomieszczenia w temperaturze do dwudziestu stopni i wyższe temperatury mogą pobudzić wegetację, bo iglaki też śpią na zimę, ale przeprowadzają fotosyntezę, oddychają, pobierają wodę, ale nie rosną, nie kwitną i wyższe temperatury albo dłuższy okres, do siedmiu dni można trzymać w temperaturze około dwudziestu stopni, może spowodować przyrost gałązek, czyli gałązki wypuszczają takie jaśniejsze pąki i te pąki znaczą, że drzewko się obudziło. Wtedy trzeba je przenieść do jasnego, chłodnego pomieszczenia. Natomiast gdy się nie obudzi, to trzeba z powrotem, zanim się wyniesie na balkon albo na podwórko, trzeba aklimatyzować. Najpierw kilka dni w temperaturze do dziesięciu stopni, potem w temperaturze około pięciu stopni i przed wyniesieniem na zewnątrz trzeba okryć drzewko i doniczkę agrowłókniną. Do ziemi wstawiamy dopiero po przymrozkach, w kwietniu się sadzi iglaki. Trzeba dbać o to, żeby ziemia w doniczce była wilgotna, ale w okresie spoczynku nie nawozimy. Nawozimy w okresie kwitnienia i jak zacznie roślina przyrastać, wytwarzać pąki, to wtedy podlewamy więcej, a tak to, to też zanim się obudzi, trzeba dbać, żeby ziemia była wilgotna. Dziękuję, życzę miłego dnia.